Cześć bąble śmierdzące. Obiecałam wam filmik z nauki japońskiego, a dokładniej z egzaminu i tego, jak się przygotowywałam. I oto jestem! Proszę bardzo, dla was specjalnie, po egzaminie. Dobra, i jeżeli jesteśmy po egzaminie, to najpierw chciałabym zacząć od samego egzaminu, czyli moich osobistych przeżyć. Uważam, że był trudny, ale nie tak do końca. Powiem, o co chodzi. Jeżeli ktoś przystępował kiedykolwiek do egzaminu albo egzaminem się interesował, no to wie, jak to wygląda, ale dla tych wszystkich, którzy są tutaj tylko dla mojej osoby albo chcą dopiero przystąpić do tego egzaminu, już wyjaśniam. Egzamin na poziomie, wydaje mi się, że od poziomu N5 do poziomu N3, bo na pewno N5 i N4 tak wygląda, składa się z trzech części. Pierwsza to jest część składająca się ze znaków i ze słownictwa. No i to, co mogę tutaj więcej powiedzieć? Jest kilkanaście zadań odnośnie znaków, czyli mamy złożenie i musimy wybrać poprawną odpowiedź, jak się to złożenie czyta, albo odwrotnie. Mamy zapis, jak się złożenie czyta i do tego musimy wybrać odpowiedni znak. No i ta część trwa dość krótko, bo to jest raptem 30 minut z tego, co pamiętam. Później mamy przerwę i mamy część drugą. I tutaj jest już troszeczkę trudniej, bo to jest gramatyka i czytanie. I tam, no, to jest często takie tricky, że tak powiem. Ja tej części przed egzaminem bałam się najbardziej, ponieważ czasami jest tak, że są małe niuanse i możesz zarówno użyć takiej, jak i takiej struktury, albo czegoś nie pamiętasz, to są takie małe różnice. No i oprócz tego mamy czytanie, tak? Czy musisz znać słownictwo, też żeby dobrze zrozumieć, o co chodzi. Czyli no ta część nie była moją ulubioną częścią. No i ostatnia część to jest słuchanie, tego również się bałam, ponieważ słuchanie wygląda podobnie na przykład jak TOEIC z angielskiego, bo też ostatnio rozmawiałam z koleżanką, sobie przypomniałam, że właśnie tak to wygląda, że słuchamy tylko raz. Więc przez 35 minut, około, bo tyle trwa słuchanie, akurat u nas trwało troszeczkę dłużej, musisz być maksymalnie skupionym. Nie możesz się w żaden sposób rozproszyć, ponieważ nie ma drugiej szansy. Jak raz czegoś nie usłyszysz, to drugi raz też nie. No i jak powiedziałam na wstępie, ja najbardziej bałam się drugiej, no i słuchania wiadomo też trochę człowiek się boi. Właśnie tych dwóch części bałam się najbardziej. Byłam 100% chillku co do pierwszej części, czyli co do znaków i słownictwa, głównie jeśli chodzi o znaki. I wiecie co? Japoński, mogę nie przeklinać? No, zrobił mi kukę w moją pupę, w skrócie mówiąc. Ponieważ jak otworzyłam ten arkusz, to myślałam, że się rozpłaczę. Ponieważ były tam znaki, których nie znałam. I to właśnie potem przejdziemy troszeczkę do tych znaków, jeżeli będziemy mówić o tych materiałach, które polecam. No niestety, były złożenia, były w ogóle znaki, z którymi nie miałam do czynienia w żaden sposób. I wiem, też jedno wiem, że na pewno mam źle, no ale to przez moją głupotę, moje nieskupienie, to trochę mi brakowało czasu, przyznam szczerze. Natomiast ta druga część, słownictwo, znaczy druga część tej pierwszej części słownictwo, wydaje mi się, że poszło mi dużo lepiej. Tego trochę się bałam, ale były słowa, które po prostu tak powtarzałam, powtarzałam przed i było okej. Druga część z kolei uważam, że Zaskoczyła mnie pozytywnie, w takim sensie, że na dużo, dużo pytań znam odpowiedź i nie byłam taka zestresowana. Nawet jeżeli czegoś nie wiedziałam, to byłam w takiej zasadzie, że to chyba będzie to. Bardzo się stresowałam. No i słuchanie też poszło mi całkiem dobrze. Były chyba tylko na tam z 30, niecałe chyba słuchań. To tylko kilka było tak, że ups, chyba nie wiem, no i trochę muszę strzelać. W pewnej chwili też się rozkojarzyłam, bo ktoś hałasował za drzwiami, no i to było trochę słabe. Bo wtedy bardzo ciężko było mi się na powrót skupić. Na szczęście to już była sama końcówka egzaminu. Jeżeli chodzi o sam egzamin, jestem dobrej myśli, <laughs> aczkolwiek im dalej jestem od tego egzaminu, tym bardziej mam takie myśli, że o kurczę, może jednak zabraknie mi tych punktów, może jednak nie zdam, ale się nie przejmuję. Uważam, że to się nauczyłam, to moje. Też sam egzamin do końca, to już wiele materiału było na ten temat, sam egzamin do końca nie weryfikuje takiej twojej wiedzy na temat japońskiego, ponieważ tam nie ma sprawdzanej umiejętności pisania, nie ma sprawdzanej umiejętności mówienia, co jest mega ważne przy języku, więc on tak naprawdę to jest po prostu papier. To możesz sobie zrobić dla własnej satysfakcji. On też nie jest taki wcale drogi, bo kosztuje 180 zł, plus ewentualnie dojazd do Warszawy, tak w moim przypadku to jest 60 zł w obie strony, więc mamy 220, Boże, matematyka, 240 zł. Dwa razy w roku można tego przystąpić, więc nawet jak mi się teraz nie uda, to myślę, że spokojnie przystąpię w listopadzie. No i ogólnie to będzie chyba ostatni filmik, w którym będę w ogóle mówiła, powtarzała ten egzamin z japońskiego, tę frazę. Pewnie do przeczytania, do ogłoszenia wyników pod koniec stycznia, bo już trochę dużo o tym gadałam, wszystkie ostatnie vlogi są o tym, więc troszeczkę będzie basta. No i dobra, i teraz chciałabym przejść do drugiego punktu, czyli do materiałów, z których korzystałam. Zacznę od jedynej dostępnej na polskim rynku książki, z tego co się orientuję, bo nawet szukałam ostatnio, nic nie wiedziałam. Szkoła Języka Japońskiego Matsumi, to jest wrocławska szkoła. No i tu mamy podręcznik i mamy ćwiczenia. I teraz tak, podstawowa sprawa, ta książka nie ma dostępnego słuchania. Więc w żaden sposób, jeżeli kupimy tę książkę tylko i wyłącznie, nie przygotujemy się do egzaminu. Niestety. Ponieważ słuchania to w ogóle nie sprawdza. Natomiast uważam, że książka, no, jeżeli ktoś nie zna angielskiego, bo wszystkie podstawy materiału będą po angielsku, to to jest, no, jedna z niewielu dostępnych opcji, plus ewentualnie internet, bo tam też jest trochę polskich źródeł. Natomiast fajnie wyjaśnia gramatykę, też nie wszystkie zagadnienia wyjaśnia z poziomu N4 gramatyczne, ale to, co już ma, uważam, że wyjaśnia w bardzo przystępny sposób. Też oczywiście mamy tutaj znaki, których proszę bardzo, jest podzielone na lekcje po 10 chyba znaków, jeśli dobrze pamiętam. Ja akurat z tego nie korzystam za bardzo do znaków, tylko trochę. Głównie właśnie do gramatyki. Wyjaśnienie jest podzielone na... Mamy też krótkie czytanki. Tutaj mamy, proszę bardzo, mamy na przykład takie też dłuższe czytanki. Wada tej książki, bo ta książka ma jedną, moim zdaniem, na tym poziomie bardzo dużą wadę. Przy ćwiczeniach, najpierw pokażę, mam nadzieję, że tam złapało fokus.
Mamy zapisane na przykład, to przeczytają poniższe zdania, tak? I mamy zapis, owszem, znakami. No i często też używa się znaków, których na tym poziomie się nie zna, bez furigany, więc nawet nie wiesz, jak to przeczytać. Plus mamy zapis w romadzi. No i uważam, że na tym poziomie jest to bardzo duży błąd, ponieważ w momencie, kiedy ja robię takie zadanie, moje oczy automatycznie, no niestety, uciekają do romadzi. Romadzi? Nieważne. <laughs> Bo no dla mnie to jest naturalne. Takie litery, przepraszam. Wiadomo, że są naturalne, no i mój od razu big brain szuka jak najkrótszej drogi do przeczytania tego zdania. No i przez to się nie ćwiczy i nie utrwala się znaków, a też nie ma za bardzo możliwości tego zakryć, ponieważ to jest przy każdym zdaniu automatycznie, nawet najpierw sprawdzisz, rzucisz okiem. No wiadomo, jeżeli wychowaliśmy się z alfabetem łacińskim, no od małego znasz to jest to, co cię otacza, no to wiadomo, że automatycznie nawet jak rzucisz okiem, to już widzisz całe zdanie, więc potem czytanie tych znaków, no nie ma sensu. I to jest, uważam, to jest bardzo, bardzo duża wada tej książki. Zdarzają się jakieś małe pomyłki merytoryczne, nie, jakieś tam może literówki, ale uważam, że naprawdę, nawet dla mnie, osoby znającej angielski na bardzo wysokim poziomie, to uważam, że ta książka była ciekawym uzupełnieniem. Mówię, właśnie jeżeli chodzi o zagadnienia gramatyczne, bo niektóre struktury no naprawdę wymagają dużej praktyki, dużego wyjaśnienia, no i tak uważam, że jeszcze nie wszystkie poznałam. Kolejna książka, to jest seria książek do każdego poziomu. To niestety mam wszystko w kopiach zapasowych. Nihongo so Matome na N4. I tak jak mówię, ta seria jest bardzo, bardzo popularna, jeśli chodzi o przygotowanie do egzaminu. Od N5 do N1. Na każdy poziom ma odpowiednie książki. Od N3 do N1 do każdej umiejętności, czyli znaki, gramatyka, słuchanie, czytanie, jeszcze jednej mi brakuje, słownictwo. Do tych pięciu umiejętności, że tak powiem, jest książka, natomiast w przypadku poziomu N5 jest to jedna książka do wszystkiego, a w przypadku N4 jest to podzielone na znaki i słowa oraz na czytanie, słuchanie i gramatykę. I teraz, proszę Państwa, tak. O tyle, o ile uważam, że znaki, tak jak one są podzielone, na przykład tutaj tak przykładowo, to jest bardzo, ta książka jest bardzo skondensowana, bo mamy znaki, mamy lekcje i potem od razu mamy do tego jakieś ćwiczenia. Ona jest podzielona na dni, na tygodnie, cały program obejmuje, książka to jest 6 tygodni. I ona podzielona właśnie jest na dni, potem jest po każdym tygodniu jest sprawdzian, po każdym dniu jest króciutki sprawdzian, po każdym tygodniu jest długi sprawdzian, no i po zakończeniu etapu, po zakończeniu części też jest sprawdzian. No i znaki złożenia są spoko, słówka też uważam, że dobre jest to, że one są, masz zebrane w jednym miejscu, masz zebrane słówka, masz zebrane to, czego powinieneś się nauczyć, co powinieneś się przygotować na ten egzamin, bo oczywiście możesz się uczyć różnych słówek, no ale czy to będą te słówka, które są wymagane na ten poziom?
No, a tam jednak niestety to jest tak, że sprawdza konkretnie słownictwo. To nie jest tak, że tak jak miałam na hiszpańskim, że po prostu masz czytanie i okej, musisz rozumieć te słowa, bo inaczej nie zrozumiesz kontekstu, ale ewentualnie możesz jakoś tam to ominąć, nie? Bylebyś miał mniej więcej wiedzę na tym odpowiednim poziomie. Natomiast tutaj nie, bo masz pytanie konkretne słówka, masz na przykład słówko i masz 4 zdania i musisz zaznaczyć, w którym zdaniu zostało użyte poprawnie, więc musisz znać znaczenie tego słowa. Tak, natomiast, no i tyle, powiedzmy, że tę część polecam. Z przymrużeniem oka przez palce, potem jeszcze będę mówiła o jednej książce, ale polecam. Natomiast, proszę Państwa, jeżeli chodzi o tę książkę, to zacznę od końca, bo 4 tygodnie mamy poświęcone gramatyce, natomiast tydzień piąty to jest czytanie. Uważam, że akurat ten poziom może nie do końca jest potrzebny, ten tydzień jest nie do końca potrzebny, ponieważ tak naprawdę dobrze, pokazuje, na co zwrócić uwagę, no ale po prostu musisz czytać ze zrozumieniem. No i to już, to nie nauczysz się w tydzień. Po prostu musisz umieć czytać ze zrozumieniem, musisz umieć słownictwo. No bo i tak to może w małym stopniu mogłam na to jedną lekcję poświęcić, natomiast nie cały tydzień. No i słuchanie, spoko, bo to akurat też ćwiczy się to w taki sposób, jaki jest egzamin skonstruowany, takie same są zadania. Też tego jest kilka, bo to jest raptem, nie wiem, może 2 słuchania na teście, na dzień, przepraszam. No uważam, że to jest tydzień jest stanowczo za mało na słuchanie, no bo to jednak musisz się po prostu z tym osłuchać. Czy oprócz tego warto, nie wiem, oglądać anime, tak jak ja polecam dramy jakieś, no akurat ja tego mało oglądam. Teraz House, to zacznę oglądać najnowszy, dobra, nieważne. Natomiast przejdźmy po prostu do perełki, czyli do gramatyki. Uważam, że tutaj gramatyka jest totalnie skopana. Wiecie dlaczego? Ponieważ weźmy sobie przykładowy jakiś tydzień na przykład i mamy podaną jedną krótką informację, jedno zdanie jakoś przedstawione i potem mamy wszystko po japońsku. I wiecie co? I nie mamy wyjaśnionego, co to do cholery jest. Czasami mamy krótkie jakieś wyjaśnienia, natomiast uważam, że w przypadku gramatyki wyjaśnienia powinny być dużo bardziej obszerne. Nawet kosztem praktyki, nawet kosztem zadań, ale musisz zrozumieć gramatykę. Oprócz tego, to z czego jeszcze korzystałam, też z różnych, uważam, że korzystanie z wielu źródeł też jest niedobre, ale ja miałam podrukowane testy. Ja po prostu bardzo, to jest akurat główny ten test z dostępny na stronie. 2 testy są dostępne bezpłatnie, dostępne są na stronie oficjalnej JLPT. No i uważam, że fajna jest taka praktyka. Możesz też robić sobie na czas na przykład. Ja tak robiłam, matko, robiłam na czas, robiłam słuchanki, robiłam na przykład naraz cały praktykę z małymi przerwami, żeby po prostu wiedzieć, jak się pracuje. No i tutaj korzystałam z różnych, z wielu, wielu różnych źródeł, no ale jak ktoś nie ma takiego dostępu, to te dwa testy jak najbardziej są dostępne, bo też jest mnóstwo bezpłatnych innych testów w internecie. Dobra, i teraz przejdziemy do książki. Przejdziemy do książki Genki. To również mam w wersji kopię roboczą, tak się mówi? Zapasową, wersję zapasową, kopię zapasową.
I wiecie co? I bardzo żałuję, że poświęciłam tej książce tak mało czasu. Przyznam szczerze, że Genki 1, czyli to jest poziom w ogóle od zera, robiłam jako powtórzenie, bo ja się uczyłam wcześniej japońskiego, więc to po prostu sobie zrobiłam jako powtórkę. Pierwszy rozdział w ogóle szybciutko przeleciałam, znaki trochę powtórzyłam, potem pod koniec tam było trochę parę struktur, które musiałam powtórzyć, słownictwo, tu jest dużo, dużo bardzo słownictwa, dużo tu jest słuchanek, no i pierwszą przeleciałam bardzo szybko. Natomiast zrobiłam taki błąd, że zamiast skupić się faktycznie na nauce z tej książki, postanowiłam, że pouczę się z Sou Matome i to po prostu szybko bardzo przerobiłam, nie skupiałam się, nie czytałam wyjaśnień, nie uczyłam się słownictwa. I to był duży błąd, ponieważ Genki w bardzo ciekawy sposób, znaczy bardzo po prostu przystępny sposób wyjaśnia zagadnienia gramatyczne. Każda lekcja zaczyna się w ten sposób, że mamy dialogi, najpierw zapis po japońsku, później zapis po angielsku, co uważam, że jest bardzo ważne, ponieważ czasami no, nie rozumiesz tego, możesz nauczyć tego słownictwa, powtórzyć, nie wszystkie struktury wyłapiesz. Potem mamy słownictwo, najczęściej właśnie powtarzające się w dialogu, ale też jest dużo słownictwa, którego w tym dialogu nie było. I potem mamy sekcję gramatyczną, teoretyczną, gramatyczną sekcję. Mamy wyjaśnienia, najczęściej jest pięć zagadnień gramatycznych, jeżeli są obszerne, to jest mniej, albo na przykład są jedno obszerne, a reszta takie bardzo łatwe do zrozumienia. No i potem mamy praktykę. I też mamy tak, że mamy po kolei ćwiczenia odpowiadające, na przykład pierwsza część odpowiada zagadnieniu gramatycznemu numer 1 i tak dalej. Można mnóstwo przećwiczyć, jest też mnóstwo do ćwiczeń w parach, no niestety ja uczyłam się sama, więc nie miałam tego do ćwiczenia w parze. Ale uważam naprawdę, że wszystko tutaj wyjaśnia. No i też jest dużo więcej znaków niż było w każdej liście. No i to był mój błąd, że ja nie przerobiłam tych znaków. Z góry założyłam, że skoro w książce, która jest stricte pod N4, że na stronie internetowej, która jest stricte pod N4, która ma listę znaków, skoro znaki się powtarzają, ewentualnie jakiś jeden więcej, jeden mniej gdzieś jest, no to że okej, że nie trzeba, nie? Że wystarczy mi tyle. No i to był błąd, bo powinnam się pouczyć jeszcze większej liczby znaków, bo z tego co pamiętam, to przynajmniej były takie znaki, gdzie, no wiecie co, nie, w ogóle nie wiedziałam. W jednym strzeliłam, bo mi się wydawało i było dobrze. Widać gdzieś ten znak musiał mi się po prostu przetoczyć przed oczami, no a inne to po prostu było tak, że no nie wiem, po prostu tego nie wiedziałam. No i na pewno teraz, już po egzaminie, chcę Genki sobie odświeżyć. Ja już ustalałam z osobą, której będę się uczyła, że właśnie chciałabym przejść przez Genki 2, po prostu wszystko sobie powtórzyć. I wiecie co? I naprawdę Genki, no jeszcze oprócz tego, Są też do pierwszej do drugiej części. Do pierwszej, do drugiej części mamy ćwiczenia. I czy polecam ćwiczenia? Wiecie co? Wydaje mi się, że tak. Jak przeglądałam, to tak. Ćwiczenia są naprawdę słabe, jeśli chodzi o znaki, bo każda sekcja dzieli się, znaczy na dwie, inaczej. Ćwiczenia dzielą się na dwie sekcje. Pierwsza to jest gramatyka, czyli po prostu tak idzie to z książką, rozdziałami też to idzie, a druga to są znaki. No jeżeli chodzi o znaki, no to to jest mega słabe, bo mamy po prostu do napisania znaki chyba 10 razy, no i mamy krótkie ćwiczenie złożeń. No i to jest wszystko. I to uważam, że to jest za mało, bo tak naprawdę znaki możesz sobie ćwiczyć na kartce, jakiejkolwiek kartce papieru, no a tutaj no akurat złożenia uważam, że powinno być jeszcze tego więcej. Na przykład zamiast tego po prostu nawet dwa razy sobie to poćwiczmy, te złożenia. I Genki naprawdę serdecznie polecam. No jedyną wadą jest to, że musisz znać angielski. No ale niestety, w przypadku takich języków jak japoński, koreański, chiński, w momencie, kiedy nie znasz angielskiego, no to może być ci dużo trudniej znaleźć jakiś materiał. No i uczysz się sam, tak jak ja w moim przypadku. No i teraz chciałabym przejść do ostatniej sekcji, czyli trzeciej. Jak ja się uczyłam? Moje materiały, co ja robiłam? Dobra, zacznę od tej mojej nielubianej książki, czyli Sō Matome. I tutaj, proszę bardzo, tako są materiały. Pierwsza sprawa. Nie wiem po co tak naprawdę, może żeby sobie utrwalić w sumie, nie, to takie nie wcale po co. Wypisywałam gramatykę. Czyli po prostu tłumaczyłam, bo nie było tłumaczeń też tych zdań, więc ja od razu sobie ćwiczyłam i po prostu tłumaczyłam te zdania. No i na kolorowo, żeby łatwiej było zapamiętać, przepisywałam tę gramatykę, sobie w ten sposób ćwiczyłam i do tego później zaglądałam po prostu zeszytu, kiedy miałam jakieś wątpliwości, kiedy musiałam sobie przypomnieć. No i oczywiście też dzieliłam to na dni, tak jak wszystko było zapisane w książce. No i w pewnej chwili zauważyłam, że mam problem z końcówkami fleksyjnymi, że raz trzeba używać formy kończącej się na T, drugi raz na ta, innym razem samego tematu, a jeszcze innym razem musimy użyć formy prostej. No i stwierdziłam, skoro mi się to myli, to dlaczego tego sobie nie podzielić? Wzięłam sobie tutaj takie, proszę bardzo, 4 kartki. O Boże, jak szeleszczę. Wzięłam sobie 4 kartki i po prostu rozpisałam. Kiedy z tematem, kiedy z T, kiedy ta, kiedy z formą prostą. I dzięki temu po prostu mogłam sobie posegregować wiedzę i było mi bardzo prosto. Yo, zapamiętaj to wszystko. Może dzięki temu poszła mi gramatyka tak dobrze, w moim przekonaniu, bo pamiętajcie, że może być zupełnie inaczej. Dobra, zostawiając gramatykę, to co wam pokazywałam. Słówka. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Muszę jeszcze się z tym przemyśleć, czy to... Przepraszam, metodę wam polecam. Tak jak mówiłam, wypisywałam po jednej stronie tłumaczenie polskie, po drugiej stronie tłumaczenie, zapis hiraganą, albo też z kandziami, jeżeli akurat znałam te znaki. No i zasłaniałam. I wtedy mogłam sobie odhaczać, co pamiętam, co nie pamiętam. Jeżeli z czymś miałam problem, to te strony zawsze sobie zostawiałam pustą i słodkie naklejki przyklejałam wraz z pod spodem. To, co mi się po prostu kojarzyło. Wraz z pod spodem z napisem. To jest skojarzenie zawsze były takie proste, bo na przykład ona tutaj trzyma się za głowę i tu jest podpisane kawaku, czyli wysychać. I ja myślę sobie, o nie, ona sprawdza, czy włosy jej wyschły. Tutaj na przykład ona się trzęsie i jest podpisane shukan, a to jest shukan, to jest nawyk. Czyli ona po prostu, o Jezu, się trzęsę, bo mam taki zły nawyk. Czyli skojarzenie zawsze było takie oczywiste, no ale mi wystarczało, żeby zapamiętać po prostu te słowa. Tutaj no niestety był taki problem, że musiałam zawsze przeżyć jeszcze wszystkie słowa, których nie pamiętałam, nie mogłam tak łatwo oddzielić. Tak łatwo jak to było w przypadku fiszek. Fiszki zrobiłam sobie sama, ponieważ ja jestem dużą zwolenniczką fiszek, kiedyś korzystałam z fiszek na komórce, natomiast w tym przypadku stwierdziłam, że to będzie zbyt problematyczne, że lepiej mi przyjdzie zapisanie tego na karteluszkach. No i tak po prostu sobie odhaczałam, oznaczałam, co pamiętam, po kolei do każdej zakładki, aż w końcu, kiedy dochodziło do takiej sytuacji, że znam, kurde, każde czytanie tego znaku, nawet przez sen, to walałam już w ostatnią tutaj, na sam koniec i z tego zamierzam korzystać dalej przy nauce kolejnych znaków. I tę metodę naprawdę Wam bardzo, bardzo, bardzo polecam. Może nie wszystkich słów, to może być tego za dużo, natomiast jeżeli chodzi o znaki, to naprawdę uważam, że fiszki są świetnym, świetnym rozwiązaniem. Kartoniki wycinam po prostu, to jest akurat pudełko chyba po Ferrero Rocher albo po czymś innym, teraz już tego nie wiem, bo olej palmowe, <laughs> tfu. Natomiast idealnie się sprawdza, jeśli chodzi o przechowywanie fiszek. Jak widzicie, troszkę jest ich mało, bo tutaj jeszcze luźno latają. Ja też tutaj nie piszę jakoś pięknie, więc moje fiszki są trochę koślawe, pocięte krzywo, ale to cała ja. Więc tak, podsumowując, którą metodę ze swoich metod Wam polecam? Na pewno polecam Wam fiszki i nie tylko z metod, ale z książek. Na pewno polecam Wam, akurat wezmę jedną, polecam Wam Genki. Natomiast jeśli macie słaby język polski, polecam Wam również tę stronę. I nie bójcie się korzystać z... Polecam Wam również tę książkę, chciałam powiedzieć. I nie bójcie się korzystać z internetu, ponieważ tam jest naprawdę mnóstwo źródeł bezpłatnych, z których można korzystać. Oczywiście zawsze jest, no jak tak na Wikipedii, każdy może pisać wszystko, tak samo w internecie każdy może pisać wszystko, ale ja bym się nie bała, bo zawsze możesz to zweryfikować. Jeżeli jesteś pewny jakiej definicji, możesz po prostu poszukać innej strony. No ale tutaj niestety jest bariera językowa, bo dużo tych materiałów jest w języku angielskim. Podlinkuję Wam pod spodem kilka stronek, z których ja korzystam i które uważam, że są mega. I tak, ja jestem dobrej myśli, na pewno nagram Wam to, jak będę sprawdzała wyniki, chyba że się popłaczę, wtedy tego Wam pewnie nie nagram, więc możecie domyślić, to mnie nie pytajcie, jak mi się wszystko podobało. Mam nadzieję, że z kolei podobał Wam się ten materiał i przydadzą Wam się moje rady. Nie wiem, czy wszystko chciałam powiedzieć, co powiedziałam, to chciałam powiedzieć, na pewno tak. Sprawdźcie te strony, które tam podlinkuję. Tam też będą linki do moich pozostałych social media. I wiecie co? I sprawdzajcie, kochajcie mnie, subskrybujcie mnie. Ja też Was kocham. Ale Was nie mogę subskrybować, bo mi nie wysyłacie linków. Piszcie w komentarzach, jak chcecie, żebym Was subskrybowała, to może akurat kto wie. Dobra i trzymajcie się, buziaki, pa!
覚悟するんや。光とルンが光ればもう私は恋に落ちるの。